Jest na kolejnym filmie z moim kanale, na moim kanale oczywiście. Dziś bijemy za chyba Gold jeden. Za Squad Battles. Tak, Gold jeden, czyli jak w poprzednim tygodniu takie same nagrody. I strój się tego Patryka. I teraz mnie zapytacie, dlaczego mam tak dużo monet. I oto mój sposób już na handel. Tutaj większość jest z ligi oczywiście holenderskiej i ligi portugalskiej. Sprzedawałem ich za od czterystu do pięciuset pięćdziesięciu, niektórzy się zdarzali, ale to są już wyjątki. Niedługo udało mi się sprzedać za sześćset albo więc po zawyżonej cenie. Co jeszcze ktoś jest? Jeszcze cena kup teraz. Stawię sobie wszystkie karty. Bo jeden dostał. Eee, e, okej. No, ja, jakby ósmy sprzedane. Tak, jeden został. Yy, na pewno otworzymy sobie ton. Dwa razy więcej kart niż w złotej paczce premium. Walkoutu nie ma. Myślę, że uda mi się wycisnąć dziesięć tysięcy, ale ekranów też nie ma. Kashanoglu? Tak. siedemdziesiąt jeden tempa na lewym skrzydle. P S P może być warty. Strażnik. Dwa strażniki trafiłem. O! No mówiłem. I, i szybka sprzedaż. Teraz paczka z nimi rzadkich. Żółta paczka zawodników premium. Walkout! Wreszcie! Inform? Portugalia? Pepe! Tak jest, to jest Pepe na osiemdziesiąt sześć. Tak jest, pierwszy walkout do nagrody za Squad Battles. Wiedziałem, żeby widzów to jeden zobaczyć, później jest warty. Wszystkich na razie wysyłam do Instagram. Walkout w dodatku Inform. To jest mój drugi walkout Inform w ogóle.
Tu i tutaj sześć złotych, nie, czterysta sześć rzadkich. Walkoutu nie ma, chociaż ekraniki. Nie ma ekranów. S O Romagnoli. Ci mamy już ten tak naprawdę dzisiaj informa Sterlinga. Się bardzo cieszę. Znaczy, ile kosztuje walkoucik Pep? Myślałem, jest trzydzieści czterdzieści tysięcy, myślę, że jest warty. No jak sądziłem, ile? trzydzieści pięć tysięcy, nice, good job, najdroższy traf na razie w naszych trafach, oczywiście to Squad Battles Gold jeden. No, czyli krótko mówiąc, opłaca się bić tę rangę. Do zobaczenia, cześć.